Powiem tak, że no nie ma społeczeństwa bez kultury i tutaj nikogo nie trzeba przekonywać. Są różne grupy odbiorców i tych masowych imprez, no ale też i takich bardzo kameralnych. No, ostatnio miałam okazję być na pięknym recitalu pani Marty Falkowskiej, która jest tu obecna na sali. Naprawdę to była uczta dla duszy. Warto takie imprezy odbywać. Ale powiem może tak. Oblężenie Malborka to impreza, która pomyślana przed laty przez Anno Domini, przez stowarzyszenie naszych rycerzy i pracowników zamku. Miało być z założenia imprezą, która będzie integrowała mieszkańców, będzie oczywiście przyciągała turystów, ale będzie z roku na rok większe zaangażowanie mieszkańców miasta, którzy się będą przebierali, będą opowiadali, będą przewodnikami po tymże mieście. Stało się, że ja takiej imprezie patronowałam przez kilka lat, szukając też sponsorów, pomagając przy organizacji tej imprezy. I bardzo mi się nie podoba, że ta impreza stała się taka komercyjna. Bo dzisiaj kupić bilety dla czteroosobowej rodziny, przyjechać do Malborka, zjeść obiad, pójść na oblężenie, to jest wydatek bardzo duży. Ci, którzy kupowali bilety, doskonale to wiedzą. Nie taki był zamysł. Więc na pewno, jeżeli tego typu imprezy, to otwarte i tak zorganizowane, żeby mieszkańcy mogli korzystać z tych imprez, a nie gdzieś tam słyszeć, a nie tylko mogli usłyszeć od przyjaciół, którzy przyjechali, żeby je zobaczyć, bo akurat ich było stać na bilet. Malbork potrzebuje wielu takich atrakcyjnych imprez przyciągających turystów i z tym się zgodzę, ale Malbork potrzebuje życia kulturalnego własnego, własnych mieszkańców. Przecież mamy tutaj wspaniałych malarzy, mamy poetów, są muzycy. Ja też ubolewam nad tym, że nie mam porządnego fortepianu. Jedyne instrumenty w szkole muzycznej jeszcze można, ale przecież oni też strzegą ich nie wypożyczą na takie koncerty. Proszę? Też nie ma fortepianu porządnego. No. Więc szkoda, bo faktycznie recitale różnego rodzaju, które można by było przeżywać wspólnie, no warte są takiego zakupu. Tak jak kiedyś było warto kupić scenę, prawda, która pozwoliła na organizowanie różnych koncertów. Tak teraz może warto kupić fortepian, żeby przyciągnąć tą akurat inny typ spotkań kulturalnych do Malborka. Na pewno jest to potrzebne. Podoba mi się to, że w jednym i w drugim Domu Kultury jednak pokazują i pracę naszych lokalnych artystów i tych, którzy nas odwiedzają. To nie jest tak, że tutaj jest pustynia, bo byśmy obrazili tych, którzy się na co dzień zajmują, to my może jesteśmy za mało zainteresowani uczestniczeniem w tego typu przedsięwzięciach. Więc jest kwestia komunikacji, tak?
Kończy się czas.
Komunikacji pewnego umiejętnego zapraszania ludzi do wspólnych przedsięwzięć kulturalnych. Ja w każdym razie muszę to powiedzieć, I ponieważ znam wiele też miast, no i tak jak Państwo też przecież jeżdżą po Polsce i świecie, to muszę powiedzieć, że Malbork jest świetny pod tym względem, bo tyle osób, które żyją kulturą, chciałyby żyć kulturą, jest naprawdę dużo. Tylko troszkę pomóżmy, tak, żeby można było, żeby oni byli bardziej dostępni, to i miasto musi się otworzyć i pomóc im też w realizacji różnych marzeń.